Musisz zadać sobie pytanie, czy ty chcesz nie pić do końca życia, czy chcesz jeszcze sobie próbować wypić od czasu do czasu, co oczywiście jest niemożliwe bez konsekwencji. Nie ma powrotu dla osoby uzależnionej do picia kontrolowanego. Tak jak wspominałaś o tych rytuałach, że robiłaś sobie całą ceremonię, tutaj tak, to dodawałam drineczki, tu ulubiona szklanka, wszystko fajnie, można sobie muzyczkę włączyć, film czy coś tego, zamknąć drzwi, żeby nikt nie widział, jestem sam, sama w pokoju, jestem ze swoim kochanym, pierdolonym przyjacielem alkoholem, tak? I te rytuały, ja cię rozumiem, nie? Ja powypierdalałem wszystkie te swoje ulubione szklaneczki, kubeczki, drinóweczki, kieliszeczki. Wszystko wyrzuciłem. Wszystko. Ty wiesz, ile tego szkła było? <laughs> Zostawiłem tylko kubki do kawy, w których pewnie gdzieś tam też kiedyś wypiłem drinka, no ale wiesz, to tak, żeby robić, to trzeba się z planety wyprowadzić, bo wszystko ci będzie przypominało o alkoholu, no nie? Ale bardzo dużo rzeczy możemy zmienić, wyrzucić, zamienić i to też trzeba zrobić. Najtrudniejsze dla mnie, co było, to zmienić myślenie. Z myślenia takiego, że ja nie wyobrażam sobie życia bez alkoholu. No, jak to można nie pić? Jak to można nie pić po pracy? Później to już w pracy, przed pracą. W kosza kiedyś bardzo dużo grałem i po koszykówce wyjść, wypić. Jest weekend, jest piątek, jest sobota, trzeba wyjść się napić. No i później to codziennie się piło. Jak można żyć bez alkoholu? Przecież to jak nie wypiję, to wszystko takie szare jest. Takie no tak nieciekawe. Nie cieszy. Nic nie cieszy bez alkoholu. Ten alkohol był głównym źródłem mojego życia. Ten alkohol był moim życiem. Butelka była dla mnie Bogiem. Alkohol stał na środku, a na tej karuzeli gdzieś tam wszystkie inne rzeczy, nie? Się kręciły. Praca, rodzina. I z takiego myślenia przeszłem na myślenie, że nie wyobrażam sobie życia z alkoholem. Ja sobie nie wyobrażam po pracy wypić piwo. Ja sobie nie wyobrażam na święta wypić wódkę. Ja sobie nie wyobrażam po sporcie zajść z kumplami na piwo. Nie wyobrażam sobie tego. Dla osoby uzależnionej nie ma powrotu do picia kontrolowanego. Nie ma żadnego weekendowego picia. Nic, ani kropli. Bo jak wypijesz, to polecisz z powrotem. Na 100%. Jak nie za tydzień, to za miesiąc polecisz. To ci gwarantuję. I teraz, żeby zmienić te myślenie, to też potrzeba na to czasu, bo nasz mózg po prostu przyzwyczaił się do tego, że jak wypijemy, to dzieje się coś fajnego. Tak naprawdę to jest wielkie oszustwo. Te najpiękniejsze chwile w naszym życiu wcale nie są związane z alkoholem. Nie pamiętamy tego, że piliśmy, było fajnie, tylko coś, co się działo obok. Jakieś zabawy, <laughs> gry i zabawy z przyjaciółmi, jakieś pocałunki, jakieś sporty, fajne wydarzenia, humorystyczne rzeczy, które nas otaczają, coś, co komuś powiemy, coś, co komuś zrobimy, a nie to, że podnosisz kieliszek i pijesz. I powiem ci, że z czasem to jest tak, Że kiedy już nie pijesz, jesteś trzeźwa, trzeźwiejesz, żyjesz w tej abstynencji i ty tworzysz sytuacje w swoim życiu trzeźwe, które dostarczają ci radości. I wiesz, co się później okazuje? Że to, co przeżywasz na trzeźwo, jest o wiele, o wiele lepsze od tego, co wspominamy z życia, w którym piliśmy, bo gdzieś tam ubarwiamy te sytuacje, dodajemy im koloru. Nasz mózg jeszcze chce wracać do tych sytuacji. O, bo kiedyś to poszliśmy z kumplami do baru, kurwa i tak fajnie było, poderwałem to dziewczyny, widziałeś, jak to zrobiłem, ale jestem gość, ale jestem kozak, ale coś tam. Poszłem na halę, rzuciłem do kosza z takiej i z takiej odległości i wspominamy to, gdzie siedzieliśmy w barze. Na trzeźwo rzucam z dalszej odległości, na trzeźwo podrywam ładniejsze dziewczyny. Taki przykład, prawda? Na trzeźwo robię coś innego. Na trzeźwo mój piesek się fajnie ze mną bawi, tak? Fajnie się ze mną bawi mój piesek wtedy, kiedy jestem trzeźwa. Bardziej czujemy to namacalnie, bo nie mamy w sobie tej chemii, nie mamy w sobie tej substancji, tej sztuczności. Alkohol jest sztuczny, nie jest naturalny, to jest sztuczne, to jest chemia wlewana w organizm, zatruwa twoją kreatywność, tłamsi twoją radość. Najlepsi jesteśmy na trzeźwo. Dlaczego? Bo jesteśmy naturalni. Nasza kreatywność wzrasta, nasz uśmiech jest wspanialszy, jest bardziej szczery, bardziej spójny z naszym wnętrzem. Nigdy w życiu nie zrobisz piękniejszej rzeczy jak na trzeźwo. To przyjdzie z czasem. Musisz pragnąć tego. I jak wprowadzisz te pragnienie w życie, to twoje myślenie z czasem się zmieni. Będą pojawiać się sytuacje, będą pojawiać się ludzie, będziesz kojarzyć jakieś słowa z książek, z filmów, głosy innych ludzi. To wszystko ci się fajnie tak poukłada w głowie i znajdziesz sposób dla siebie, żeby zmienić swoje myślenie. I wtedy będzie łatwiej. Pamiętaj, że jesteś na początku drogi i to, co teraz czujesz, jakkolwiek nie wydaje ci się to trudne, to gdy włożysz w to odpowiednią ilość pracy i gdy będziesz chciała, gdy uwierzysz, to czas zrobi swoje. Działanie, czas, wiara. I wygrałaś.